Najważniejsza jest pogoda. Tak, jak jest deszcz, niedobrze, ale jak jest słońce, to jest cień i w parku akurat tak jest, jest super. No, aut nam dopisało, cały czas zjeżdżają, ale już mamy pełny park, ale wszystkich pomieścimy, nie ma problemu. Tak jak mówisz, Rad Rod, są fajne imprezy robione w Las Vegas, tam takie auta się zjeżdżają, ale można to u nas zobaczyć w Wieruszowie, tak? Nie trzeba jechać za ocean. Frekwencja jest ekstra, ludzi dużo, także zapraszam, przyjeżdżajcie i się bawić.
Też jest konkurs w wyciskaniu sztangi, zaraz on startuje.
Tak, mamy dużo takich, znaczy takich konkurencji, troszeczkę wyciskania sztangi, prezentacja samochodów, także cały czas coś się będzie działo, a ogólnie ma każdy przyjechać na luzie, się dobrze bawić.
Co pana znacie?
No my przyjechaliśmy, tutaj jest Piotrek, Arek, Jarek, Czesław tu wirażką przyjechał sobie, 72 lata,
Czesław, Yamaha Virago.
No.
tu Arek WSK, 125, no i ja Jawa 250, 58 rok, nie?
8-3 rocznik, no.
Arek, coś o swojej WSC?
No co no, rocznik 8-3, odrestaurowana tam z około 10 lat temu. No i używana ile się da. No. Odwiedza różne zloty, jak to się mówi, spoty i I no jeździć tylko, no.
Czyli rozumiem, że radość z tych pojazdów jest wielka.
Oczywiście.
Jest, jest.
Bardzo wielka.
Tym bardziej, że mamy jeszcze, jak to mówisz, Arek ma malucha, ja mam Trabanta, no dzisiaj wybór padł na motory, bo pogoda ładna. No i mówię, tu Czesław trochę nowszym jeździ, bo zawsze marzył, bo on miał motorów tyle, przeszedł za
Wszystkie
Za młodu, no.
swoich czasów, że
czasy komunistyczne, wszystkie, jakie tylko były, poruszały się.
Motorynka też była?
Też wszystkie motorynki.
wszystko, dekawka była, tak?
Motorynki były trzy rodzaje nawet, mogę powiedzieć.
Tropik był, jawy, CZ-y były, nie?
Dwa. No, no,
A zapragnął coś nowego, nie? I sobie nawet przerobił trochę, stuningował sobie z tyłu, żeby mu koło trochę wystawało.
no. Teraz jest szczopera na styl sportowy zrobiony.
<laughs> No.
I mówię, i naprawdę brać przykład tutaj właśnie jeszcze Sława, bo jest starszy człowiek, 52 rocznik i
Że
O, tu jest, o, tu jest, o.
jeszcze tu jest, i jeszcze
<laughs>
Czyli jak mawiał klasyk, stary człowiek, a może.
Tak.
tak, i ma werwę
O!
Oczywiście z przymrużeniem oka.
jeszcze ma werwę i po prostu musi jeszcze marzyć coś większego, no.
No.
Także mówię, z niego przykład.
no, co najmniej o 500 większe.
No.
I nas wyzywa zawsze, że jak coś nas boli, to mówi, co wy płaczeta, no.
No.
Abyś tam moje lata mieli, to dopiero byś dał mówić, nie? Że mam tyle siły i wszystko.